Dom Pomocy Społecznej w Gnieźnie zorganizował piknik rodzinny. Wydarzenie z okazji końca sezonu plenerowego w ogrodzie placówki to tradycyjnie czas spotkania z rodzinami pensjonariuszy. Tort w roli głównej był najsłodszym punktem programu, ale nie jedynym.
Piknik rodzinny został zainicjowany 5 lat temu. Właściwie to już jest piąta jego edycja, właściwie po czasach pandemii. Dom pomocy był bardzo wyizolowany, przeszedł naprawdę trudny czas. Także zrodziła się taki pomysł, żeby się spotykać właśnie chociaż raz w roku z rodzinami, z najbliższymi. Myślę, że to jest dobry, dobry moment, żeby podtrzymywać te relacje z najbliższymi, żeby budować. Czasami trzeba je odbudować, czasami trzeba je jeszcze wzmocnić. A nasi mieszkańcy cóż, czują wtedy bliskość tej drugiej osoby, czują się bezpiecznie, czują się potrzebni i myślę, że to jest najważniejsze. A dzisiejszy piknik, no cóż, mamy zaproszone rodziny, naszych podopiecznych, mamy dużo atrakcji, mamy oprawę muzyczną, którą przygotował pan Henryk Szymański, mamy przepiękny, duży tort dla wszystkich, więc myślę, że ten czas będziemy mile spędzać, a potem wspominać.
DPS to miejsce, w którym nikomu nie dokucza samotność, a to ważna sprawa dla osób starszych i schorowanych.
Dzisiaj ważny dzień, nie tylko dla mieszkańców, ale myślę, że także dla pracowników tego domu, ponieważ bardzo wiele przygotowań, żeby dzisiejszy dzień był naprawdę wyjątkowy. Bardzo dużo przyjaciół też domu w tym wyjątkowym dniu, którym jest piknik rodzinny, w którym pensjonariusze spotykają się ze swoimi rodzinami nie tylko w murach tego domu, bo tak jak w każdym domu chcemy spotykać się zarówno w lokalach, ale także poza nim. Dzisiaj mamy do tego okazję, ponieważ pogoda sprzyja, mamy też piękny teren zielony, więc wszystkiego dobrego dzisiaj dla mieszkańców, życzymy im dużo zdrowia i to jest taka przestrzeń do porozmawiania nie tylko o problemach i potrzebach, ale zwyczajnie te osoby tutaj, które są, potrzebują tej rozmowy, tego wsparcia, zwykłej obecności drugiego człowieka.
Gnieźnieński DPS od pół roku zamieszkuje 76-letnia pani Janina.
Raz lepiej się czujemy, raz gorzej, w zależności od pogody w pewnym stopniu, nie? Ja jestem po przebytym zawale, po złamaniu prawej ręki i po udarze prawostronnym. No, najpierw po rehabilitacji na Dziekance zostałam tutaj skierowana. No tam po prostu zaczęłam chodzić. No i pierwszym moim objawem, gdzie mnie zakwalifikowano tutaj, to było podniesienie tej chorej ręki prawej. Wciąż podnosiłam tą prawą rękę i na podstawie tego lekarze zawsze mówili, no to pani się nadaje na dalszy pobyt. No już się zaaklimatyzowałam, to najważniejsze. No chodzimy na wycieczki, dużo, dużo na Dużo zwiedzamy, no zależy, ale to nie wciąż ci sami, tylko na zmianę, bo to nie mogą być wciąż ci sami pracownicy, tylko pensjonariusze, przepraszam, tylko po prostu zmiana, żeby nie było wciąż jedni ci sami. No, każdy ma jakieś tam zajęcia, jakie po prostu chce. Ja rysuję, nie, bo mam tutaj, aby usprawnić tą prawą rękę, to rysuję i robię cekinami na takim, no nie wiem jak to nazywać, jak to się nazywa model, nie, przeklejanie cekinów i z tego obrazek powstaje.
DPS w Gnieźnie zamieszkuje 71 osób. Najstarsza z nich w 2026 roku będzie obchodziła setne urodziny.